Hej, hej, dzień dobry, ja jestem Advaszko i tam w przedostatnim odcinku z DMC Devil May Cry. Tutaj gościu pociąga Powerade'a, niczym to był niedzielny soczek na obiadku u babci. A my podchodzimy go zroastować niczym ostatnią świnię.
Why did you kill my child? I will ask you again. Why did you kill my child?
Because you killed my mother.
Easy.
Ah.
Base.
So it was revenge. I see.
It was more than that.
Oh?
It was for freedom.
Freedom? Well, you seem to have all the freedom you need. The freedom to murder my heir.
I'm not talking about my freedom. I'm talking about mankind's.
Mankind. And what would mankind do with freedom, do you suppose? Because when I arrived, they had it. And what do you think they did with it? They fought. They killed. They starved. I brought prosperity. I brought structure. And what have you brought? Besides violence, war, death.
Miecz. Liczy się? Zajebisty miecz.
Come on, Dante. Get him pissed. You know what, Mundus? You're right. It wasn't for mankind, it was for revenge. I gotta tell you, killing your child like that, watching it explode into little wet chunks, hearing you scream like one of your little demon bitches, priceless.
Holy shit. Mamy rekonstrukcję twarzy darmową teraz.
Oh.
No kurwa, jak moja w kreskówkach, co nie? Tego nie ma. Ale te prerenderowane filmy to są naprawdę super.
I'm going to make you watch while I eat your beating heart.
Kurwa, nie jest tyle podrobów, stary, bo ci coś zaszkodzi, co nie?
Okay. Let's shut this thing down.
Wątrobę mu zje, to odrośnie mu przynajmniej. No, co zrobisz, panie idealna fryzura? Powiesz Mundusowi, a ty takich nie masz. Usapał. Holy shit. Zajebiście. I właśnie pewnie życie straci nieokreślona ilość niewinnych istnień, ponieważ demony i ludzie znaleźli się w tym samym czasie i w tym samym miejscu. A jak, prosto w żeberka.
Leave my brother alone.
Broda? To nie było chyba zbyt mądre, mi się wydaje. Piękny model śliny. O fujka.
You okay, Dante?
You took your time.
You're welcome.
No kurwa, dobrze zrobione zadanie wymaga czasu, mordo, no. Jest to jedyny, kurwa, moment, kiedy przyznam Virgin Mobile rację. W sensie Virgilowi, żeby nie było. Oh no! Ofiary wojny. Z przypadku. Co to się dzieje? Ja pierdolę. Godzilla! Kaiju! Fuck! Z to wygląda jak kaiju. <laughs> No dzień dobry bardzo, przystojniaczku. Mundus.
You ready for this?
Jesteś nietwarzowy jak twój syn.
Kill him now?
The Hellgate is shut.
Shut up.
Any ideas?
You see that eye of his?
Yes.
His demon child had something like that. We start there.
We'll have to get it open.
Dlaczego wy gadacie?
You're an asshole!
Keep him busy. I'll try and get the eye exposed.
Dlaczego wy gadacie bez otwierania ust? Jezus Maria, czemu ta animacja jest czasem taka
Don't attack him. Just stay alive until I expose his eye.
niedopracowana?
No dawaj, brother. Show me what you got. O matko bosko, epic anime fighto! Woo! Dawaj go tu. Mam nadzieję, że ten odcinek jakoś zajebiście długo nie potrwa. Ja pierdolę, czemu to nie chce działać tak, jak powinno działać? Co się dzieje, kurwa, z tą grą czasem? Nie czaję tego, nie? W sensie nigdy nie miałem z tym problemów i nagle się pojawia tego typu problem. Wkurwiające. No jebnij mu, jebnij, panie. Yo! Prawie jak z God of War'a.
Dante! Do something!
Chciałbym tak przywoływać to na zawołanie. Znaczy mogę teoretycznie, ale najpierw muszę załadować to.
Now, Dante! Get to the eye!
Naprawdę? Ja pierdolę. <laughs> Czemu ta gra robi takie rzeczy mi nagle? Hello? Kurwa, jestem twoim okulistą. Ale bez kitu epic shit. I like it. Kurwa, czasoprzestrzeń się załamuje. I chuj. Wiecie co? Może się kiedyś skuszę na to, żeby nagrać dla was dodatek z Vergilem, bo go posiadam.
Good save.
Look, he's showing cracks. Dante, you see that?
Ale
Yeah, I see it. He's still in there.
nie jestem taki do końca do tego przekonany.
We need to get in there and kill him.
Bo sterowanie Vergilem jest troszeczkę inne i bardziej takie kłopotliwe, wiecie?
Come on, let's go.
Spoko, loko, wyluzuj. Cyku, cyku, cyk. Co zrobisz? No, pokaż. Kurwa, stary, no gdyby nie ty, to bym sobie nie dał w życiu rady, nie? Bez twojej silnej prawej nogi. Mordo.
Why was his body in there?
Niezastąpiony jesteś, zaiste.
Mundus is merged with his physical body. That's why he's protecting it.
Chuj z tym, że ja zrobiłem 90%
So if we kill his body?
We kill Mundus.
rzeczy, żeby nasz plan wypalił. Jesteś nieocenionym elementem całego naszego planu, nie? Mam nadzieję... Jak ten człowiek poleciał, jak taka szmata, co Jezus Maria, <laughs> co się stało? No, dawaj, silna prawa noga. No kurwa. Zajebiście, mordo. Stryk. Stryk. Dzień dobry. Jestem strażakiem. Hobbystycznie. Otwieram drzwi. Toporem.
Oh no! Holy motherfucker. I co, on się potrafi tak skupić na walce ze mną jednocześnie z Vergilem? Jebaniec. A jesteś kurwa brzydki.
What have you done to him?
Wiem, dlaczego twoje dziecko było takie brzydkie. No po kimś musiało to być, co nie? Hi. Ja pier papier, kurwa, no, no, no nie. <laughs> Mogę pominąć tą cutscenkę? Bardzo proszę. No, naprawdę nie mogę pominąć cutscenki? Serio? Żal. No w końcu, ja pierdolę. Za piątym razem dopiero. I nie mam części życia przez to. Kurwa co? I co mam niby zrobić, hm? A znowu przeskoczyć? No to zajebiście, nie? Dobrze. Tym razem postaram się skoncentrować bardziej na tych zjebanych przeskokach. O, świetnie, zajebiście, groży, dajesz mi szansę, żeby odskoczyć od tego, nie? Kurwa, co to kurwa ma być? Fuck! A se jaja robisz? Dawaj go tu. Woo! Woo! Woo, kurwa! Ja pierdolę, czemu tak walka jest taka trudna? Co się dzieje? Ja dupę. No do kurwy nędzy! Jaja se robisz? No coś jest... Czekaj. Autentycznie coś jest kurwa po prostu czasami nie tak. Dawaj całe zdrowie. A to będę kurwa przechodził dosłownie pół roku, jak z takim tempem będę to robił. Pierdolę. Jak trzeba będzie, to wykorzystam dosłownie wszystkie przedmioty. Dawaj go to. Po to je zbierałem w końcu, żeby je użyć, prawda? Prawda. No dobrze, no. O, drugą trochę. Chyba myślę, że teraz mógłby mi się przydać ten anielski unik, który tak mówiłem, że nie chcę.
Ja dupię. O, o. Dawaj go tu. No serio, jak ja mam tego kurwa unikać? Tak, przeszedłem tę grę tyle razy, nie pamiętam do chuja wafla, jak tego unikać. Jezus Maria. Co za gówno pieczone, no. Tak, pieczone gówno, dobrze usłyszeliście. Tak kurwa jebierzesz podwójnie. Pierdolę to, naprawdę. <laughs> Ja mogę dostać chuj małe noty za ten level, mam to w dupie. Listę. O. Stryk. O, o. Czemu tak szybko rączkę zabierasz? Mundus, kurwa, nie wstydź się. Nie bądź taką pizdą. Kiedyś mi wydawałeś prostszym bossem? Albo to ja po prostu zapomniałem, jak się z tobą walczy. Woo! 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 Wyśmienicie. Dawaj, tą rączkę. O, o, o. No kurwa, tak ma być. Żebyś kurwa cierpiał katusze. Jednak jeszcze nachyl mi się. Nachyl mi się, kurwa, tą mordeczką, dawaj, dawaj. Ci jebnę. O, tak, zrobię z ciebie ślimaka. Fuck yeah. To w sumie trochę jak ślimak, to ty wyglądasz. <laughs> No dawaj, ja mam wrażenie, że tutaj bardzo podobny koncept jest w tej grze jak z Sukubą, nieco, że przeskakujemy sobie między jednym a drugim. Uuu, kurwa, za wcześnie. Jep, jep, dawaj. Ale trzy uderzenia? Zawsze coś. Uuu. Dobrze. Dobra, chyba musiałem się troszeczkę wczuć w walkę, żeby to ogarnąć, ale no cóż. Jebot! No kurwo, ty. Serio? Okej. No właśnie się chyba animacja źle załączyła i jego rączka się kręciła przez chwilę. Jep, jep. Jeszcze raz, dawaj. Dobrze, cztery uderzenia, panie. Chyba nawet zdążyłbym... Kurwa, klikam, nikt nie chce chodzić. Co się kurwa dzieje z moją klawiaturą? Czemu ona zaczęła się akurat teraz psuć? Dobrze, kurwo ty. Och. Ale to jeszcze nie koniec. Nie koniec. Dawaj, chodź tu. Dawaj, chodź tu, kurwa. Chciałem powiedzieć, dawaj, dawaj go i chodź tu jednocześnie. Jesteś kurwa ślepy. Jesteś kurwa ślimakiem, hehe. Ty mięczaku. Co, znowu to? Dobra, dobra, czekaj, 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 dobra, to spokojnie, kurwa. Jak na wojnie, daj mi się zastanowić chwilę. No, co ja teraz mam ci robić, hm?
Dobra, łatwo, łatwo, łatwo. Dawaj, chodź tu. O. Połowę życia ci zabrałem, ty kurwa cieniasie. Ja pierdolę. Chodź tu, kurwa. Porządnie, kurwa, z piąchy w ryj, dobrze. Jeee. Anime fighto. Fuck yeah. I po zawodach. Ja pierdolę. Okropna walka z mojej strony. <laughs> Nie ogarnąłem, jakby sorry. Wydaje mi się, że brakowało mi tej jednej umiejętności, żeby to szło tak gładko, co nie? <laughs> O, jak pięknie. Jak cudownie. Ale to jeszcze nie jest koniec tej serii, moi drodzy. Nie, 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 nie. Została nam jeszcze jedna misja. W tej ostatniej misji wszystko się rozstrzygnie. Okej. No to jak Twitter aka Facebook, nie? Hashtag Demons. We have awakened. No nie za propaganda. Dobra, moi mili. 3 przedmioty wykorzystane, ale to nieważne, nie obchodzi mnie to. <laughs> Trochę czuję, że nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby tak bardzo lamić akurat w tym momencie. Tak więc no. Kupimy sobie to i skończymy teraz odcinek i jutrzejszy odcinek będzie ostatnim, tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Bez odbioru. Cześć, pa pa.